W czwartek widzowie mogli zobaczyć kolejną odsłonę teleturnieju Milionerzy, który był prowadzony jak zwykle przez Huberta Urbańskiego. W 539 odcinku teleturnieju grę kontynuował Michał Szczęsny z Krakowa. Uczestnik usłyszał pytanie za 75 tysięcy złotych. Milionerzy. Jaką nazwę nosi staropolska jednostka miary tkanin? Staropolska jednostka miary tkanin, zwłaszcza sukna, to A. Połóż. B. Postaw. C. Zamieć. D. Pij. Michał ostatecznie obstawił odpowiedź D. Czy słusznie? Milionerzy. Prawidłowa odpowiedź na pytanie o staropolską jednostkę miary tkanin. Sienkiewicz w Potopie porównał Polskę do postawu płótna, za który wszyscy ciągną. Staropolska jednostka miary to postaw. Odpowiedź B była prawidłowa. Micha nie odpowiedział prawidłowo na to pytanie. Zakończył grę, ale wyszedł ze studia z gwarantowanym 40 tysięcy złotych.